W dzisiejszym fleszu absolutorium dla wójta, budowa oświetlenia na ulicy Szkolnej w Pruszczu, budowa drogi w Topolnie, egzaminy ósmoklasistów, inwestycje szkolne, projekt edukacyjny, zaproszenie na piknik w Topolnie oraz zaproszenie na imprezy GOKSiRu. dwudziestego siódmego maja na uroczystej sesji Rada Gminy Pruszcz udzieliła absolutorium wójtowi gminy Dariuszowi Wądowskiemu po wcześniejszej akceptacji raportu o stanie gminy za rok dwa tysiące dwudziesty oraz udzieleniu wotum zaufania. To oznacza, że nasza gmina jest w dobrej kondycji. W maju rozpoczęliśmy budowę oświetlenia na ulicy Szkolnej w Pruszczu. Dzięki temu zwiększy się bezpieczeństwo mieszkańców. Zamontowanych zostanie dziesięć lamp energooszczędnych na odcinku jednego kilometra. Koszt to dziewięćdziesiąt tysięcy złotych z budżetu gminy. Jesteśmy w trakcie budowy drogi dojazdowej do świetlicy w Topolnie. Inwestycję realizujemy w ramach lokalnego programu rewitalizacji gminy, tak jak remont świetlicy. Jesienią rozpoczną się tu zajęcia aktywizacji zawodowej dla mieszkańców sołectwa i okolic. To był trudny rok dla uczniów i nauczycieli. Nauka zdalna zdominowała system pracy. Mimo to ósmoklasiści z uśmiechem przystąpili do egzaminów. Powoli wracamy do normalności.
W szkole jest na pewno łatwiej się uczyć, bo mamy jakby kontakt z nauczycielem, możemy się spytać, czego nie wiemy, a na lekcjach zdalnych jest to utrudnione. Nauczyciele też starali się jakoś nam ułatwiać tę pracę, jak chodziliśmy na te konsultacje, to też dużo to dawało moim zdaniem i to nas też tak przygotowało do tych egzaminów.
Witamy w Szkole Podstawowej w Niewieścinie. Wracamy do normalności. Czas pandemii przysłużył się temu, że mogliśmy przygotować salę, wyremontować, odświeżyć dla naszych uczniów, a po powrocie czekały na nich niespodzianki. Poczyniliśmy zakupy w ramach Pruszczańskiego Klastra Edukacyjnego. To jest kącik wypoczynkowy, który widzicie Państwo za moimi plecami. Na szkolny korytarz zakupiliśmy komplet wypoczynkowy dla naszych najmłodszych. Zakupiliśmy również interaktywną podłogę, urządzenie, które bardzo nam tutaj służy uczniom podczas zajęć głównie świetlicowych. I mam nadzieję, że nasi uczniowie są bardzo zadowoleni z tego, co dla nich przygotowaliśmy.
Cieszymy się z powrotu do szkoły i bardzo się cieszymy, że nowe rzeczy są.
A za kim najbardziej tęskniliście?
Za koleżankami, za nauczycielami.
Przy szkole w Niewieścinie pojawiły się też nowe chodniki, tak samo w szkole w Łowinku. Teren przy budynku został zagospodarowany, uporządkowany i wzbogacony o stół do gier planszowych, a nowe boisko zachęca do aktywności sportowej.
W bieżącym roku Gminne Centrum Oświaty w Pruszczu realizuje nowe projekty grantowe. Pozyskaliśmy na nie sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. W ramach realizacji projektu nawiązaliśmy współpracę ze szkołami w Szwecji oraz w Chorwacji. Odbędą się wizyty studyjne, nauczyciele będą mieli możliwość dzielenia się doświadczeniem, co przyczyni się do rozwoju kompetencji nauczycieli. Chorwaci dysponują skuteczną metodą nauki języków obcych, skupiającą się na rozwijaniu sprawności mówienia. Natomiast ze Szwedami będziemy przyglądać się skuteczności metody uczenia się przedmiotów przyrodniczych przez odkrywanie. Chcemy te metody wprowadzić w naszych szkołach.
Stowarzyszenie Topolanki dwudziestego siódmego czerwca organizuje piknik na Kocyku w Topolnie, na Talerzyku. Serdecznie zapraszamy, będzie moc atrakcji.
Smakoszy zapraszamy na zupę szczawiową z kociołka oraz kociewski poczęstunek.
Dla dzieci będzie plener malarski, wystawa zwierząt, dla dorosłych przygotowane będzie ognisko z pieczonymi ziemniaczkami i kiełbaskami oraz muzyka na żywo.
Główną atrakcją w tym roku będą dwie grupy rekonstrukcyjne rycerzy z dziesiątego i piętnastego wieku. Dlatego już dzisiaj warto sobie zarezerwować dwudziestego siódmego czerwca i spędzić to popołudnie z nami. Serdecznie zapraszamy w te piękne okolice.
Piknik organizowany jest przy wsparciu finansowym gminy w ramach zadań zleconych organizacjom pozarządowym na podstawie otwartego konkursu ofert. Dolina Dolnej Wisły jest miejscem, gdzie natura łączy się z historią, a ukształtowanie terenu pozwala na aktywny wypoczynek. Warto o tym pamiętać, planując weekendowe spacery.